A tak wygląda mur wzdłuż granicy meksykańsko-amerykańskiej. Mur, właściwie płot, bo mur Trump chce stawiać. On się ciągnie od San Diego. Bienvenidos de Estados Unidos, bienvenidos de Mexico, donde estoy ahora? Czyli witam Was serdecznie, pozdrawiam ze Stanów Zjednoczonych i Meksyku. Gdzie teraz jestem? Jestem teraz na pograniczu meksykańsko-amerykańskim. Właściwie na tym pograniczu, wzdłuż tego pogranicza jadę od dobrych kilku dni. No i tak sobie pomyślałem, czemu by nie skorzystać z okazji i nie wyskoczyć właśnie chociaż na godzinkę, na dwie godzinki do miasta w Meksyku któregoś. Tijuana, San Diego to tam mnie nie interesowało. Nogales przy Tucson, na południe od Tucson też mnie to za bardzo nie interesowało. Co wybrałem? Jestem teraz w słynnym El Paso i postaram się dotrzeć do równie słynnego Ciudad Juarez. Zaraz zaparkuję auto i pokażę Wam, jak wygląda przekraczanie granicy i parę ciekawostek. O, tutaj jest już granica, przy samej granicy jest parking do 8 godzin. Tutaj w maszynie się płaci 3 dolary to kosztuje kartą albo gotówką w monetach. Tu się płaci pół dolara przy wejściu. Jak się opuszcza Stany, wchodzi się do Meksyku. O. No tak właśnie wygląda przejście dla pieszych do Ciudad Juarez, a po drugiej stronie kolejka dla samochodów. O, tu już jestem po drugiej stronie mostu i od razu jak się wchodzi, od razu są mnóstwo kantorów jest. Jeden obok drugiego, wszystkie mają podobne kursy.
Tengo el alma enamorada, no me gusta pensar, corazón, de soñarme noche a noche el dueño de tu amor. Tengo el alma enamorada, muy enamorada, mi bien. Si me das toda tu vida, yo te la doy también. Yo no sé si tú
No i proszę, tak jak wiele miast w Ameryce Południowej, tak samo i Środkowej. Tak samo i Ciudad Juarez ma swoje Plaza de Armas i główny kościół. Znajduje się około kilometra 200 metrów od granicy, a zobaczcie, jak ładnie jest podświetlony. Cisza, spokój. No więc za mną Plaza de Armas, kościół Guadalupe. O czemu właśnie wybrałem Ciudad Juarez? Otóż w latach 2008-2012 było to najniebezpieczniejsze miasto świata. Dlatego, że bodajże albo w 2010, albo 2011 roku miało miejsce tutaj 3700 zabójstw, a więc średnio 10 osób ginęło dziennie. Ciała wisiały na mostach i nie robiło to na nikim wrażenia. Wojny gangów, strzelaniny, porwania. Wszystko było na porządku dziennym. Dzisiaj jest to już miasto spokojne, gdzie zostało zaprowadzony porządek i otwiera się na turystów.
No i mówi się, że wieczorem, już jak zapadnie zmrok, nie powinno się wchodzić do Ciudad Juarez. No ja akurat nie miałem możliwości innej, żeby nie wejść właśnie o tej porze, dlatego jestem już po zapadnięciu zmroku. Idę zaraz coś zjeść i jeszcze powiem wam parę takich ciekawostek o tym jakże interesującym i ciekawym mieście. O, tu jak się idzie 400 metrów od granicy jest taka restauracja Mariscos El Anzuelo. Dużo miejscowych jest, więc warto tutaj wejść, bo dobre jedzenie mają. O, blisko granicy Hotel Sevilla, nawet na godzinę. Tak jak tam widać, 4 godziny 100 peso, 8 godzin 151, dzień 210 peso. Więc można na przykład zostawić samochód, po drugiej stronie przejść tutaj, przenocować <laughs> i będzie taniej. No bo 1 dolar to 18,10 peso. O, a jak się opuszcza Meksyk, to się płaci 30 centów amerykańskich takie bramki. Tak właśnie wygląda powrót, kolejka cały czas aut jest właśnie do Stanów Zjednoczonych. Zaraz będę przechodził odprawę dokumentów. Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, bo jak wychodziłem, to nawet pieczątki nie dostałem meksykańskiej. Nikt nie sprawdzał moich dokumentów, teraz przy powrocie powinni sprawdzać. Tak więc z powrotem jestem już na ziemi amerykańskiej. Sprawdzali tylko, czy mam pieczątkę, się pytał tylko pan pogranicznik, przez jakie lotnisko wleciałem, jak wylatuję i to wszystko. Prosto, łatwo i przyjemnie. Czy warto było? Pewnie, że warto. Można było za małe pieniądze coś zjeść, jakby ktoś chciał, można też przenocować. Teraz pójdę do auta, no i opowiem wam parę jeszcze takich ciekawych rzeczy związanych właśnie z Ciudad Juarez. Wczoraj już nie dałem rady, żeby opowiedzieć wam i w samym mieście Ciudad Juarez, bo wiało. No a ja wiadomo, że jak wieje, to słabiej słychać. A już jak wracałem, to dosyć ciemno było, a chciałem zajechać jeszcze do Carlsbad Cavern, więc skupiłem się głównie na jeździe. Więc teraz mogę wam opowiedzieć, co po kilku rozmowach mówili mieszkańcy Ciudad Juarez, jak tam jest, czy rzeczywiście jest bezpiecznie, czy jest niebezpiecznie. Zdania są podzielone. Jedni mówią, że jest niebezpiecznie, szczególnie Viernes Sábados, czyli w piątki i soboty wieczorami. Właściciel restauracji, w której jadłem, mówił, że chodzą gangi po prostu po ulicach i lepiej nie wychodzić wtedy, po zapadnięciu zmroku. Natomiast tak w tygodniu jest w porządku, w piątki, soboty w tygodniu, w ciągu dnia też jest w porządku. A z kolei z innymi osobami rozmawiałem i mówili, że jest dużo lepiej i nie odczuwa się jakiegoś zagrożenia. Skąd się to wszystko w ogóle wzięło? Ciudad Juarez w latach 90., na początku lat 90. był jedną z najlepiej rozwijających się gospodarek świata. Miasto, które znajduje się przy granicy ze Stanami Zjednoczonymi, zaraz obok El Paso, stanowiło dobre miejsce do budowania różnych zakładów, gdzie mogła pracować tania siła robocza. Dzięki temu powstało tutaj wiele zakładów Produkujących różne części do samochodów, motoryzacyjnych itd., itd. I dużo osób z Meksyku przyjeżdżało do Ciudad Juarez, żeby znaleźć pracę, ale również żeby ewentualnie przedostać się przez El Paso do Stanów Zjednoczonych. Ale okazało się, że tutaj w Ciudad Juarez jest im tak dobrze, że nie potrzebują przedostawać się do Stanów Zjednoczonych, nie potrzebują zmieniać kraju, bo mogą godnie i dobrze żyć właśnie w Meksyku. I w ten sposób właśnie tutaj zostali. Powstawało wiele różnych firm prywatnych, wiele drobnych zakładów rodzinnych. Do miasta cały czas napływały osoby. Coś, co było takim wielkim problemem? Przykład Krymu bardzo dobrze to pokazuje, bo miałem okazję też jeździć sporo razy na Krym i no za przeproszeniem przypominał, a byłem tam ostatnim razem w 2000, bodajże chyba 11 czy 12 roku, przypominał Krym jako taki Związek Radziecki lat 80. I czemu? Bo Krym generował bardzo dużo pieniędzy. W postaci podatków, wszystko szło do Kijowa, a niestety w postaci inwestycji w ogóle nie wracało to na Krym, dlatego pozostawał takim no, jak w latach 80. Podobnie było w Ciudad Juarez. Dużo pieniędzy generowało miasto, płaciło duże podatki, które szły do stolicy, do Mexico City, a nic nie wracało w postaci inwestycji. A miasto, tak jak wspominałem, rozrastało się, miało swoje ogromne potrzeby i brakowało pieniędzy na wszystko, na kanalizację, na wodociągi. Były nawet takie momenty, że policja oszczędzała na paliwie i na nabojach do pistoletów. Miasto w sferze administracji publicznej upadało, kompletnie upadało. Co się działo jeszcze? Rolnicy, którzy przybywali właśnie do tego miasta, stawali się robotnikami. No i niestety nie miał kto ich dziećmi się zaopiekować i ich dziećmi przede wszystkim po szkole wychowywała ulica, bo robotnicy pracowali długo, od rana do późnego wieczora i wychowywała ich ulica. Powstawały liczne gangi uliczne. No i też powstał właśnie kartel narkotykowy, który przechwycał te dzieciaki. No i rozpoczęły się problemy. W 2008 roku nastąpiła ogromna recesja na całym świecie. W Ciudad Juarez straciło pracę około 90 tysięcy osób. Poza tym też wszedł do Ciudad Juarez kartel narkotykowy Sinaloa, który walczył z kartelem narkotykowym z Juarez.
Bitwy uliczne były na porządku dziennym. Morderstwa, tak jak wspominałem, zabójstwa i tak dalej. Wiele kobiet znikało. Słynne pojęcie kobiet z Juarez, które to były porywane, wykorzystywane seksualnie, wywożone na pustynię, zabijane, rozpuszczane w kwasie. Czemu akurat kobiety były wybierane? Szczególnie były kobiety wybierane te, które nie miały rodzin właśnie w Ciudad Juarez, bo nikt by o nich się nie upomniał, po prostu znikały. Taka sytuacja miała miejsce do 2012 roku. No i wówczas to zmieniło się, wiele rzeczy się zmieniło. Policjanci zmienili swoje umundurowanie, pieniądze, przyszły przede wszystkim pieniądze. Stany Zjednoczone zaczęły wychodzić z recesji. Ostatnio powstało tutaj około 17 tysięcy nowych miejsc pracy i to wszystko spowodowało, że w Ciudad Juarez zaczęło być spokojniej. Kartele narkotykowe dalej działają, dalej walczą między sobą, ale już tylko między sobą, już postronni ludzie nie giną, nie dochodzi do porywań, do haraczu. W 2011 roku około 8 tysięcy firm płaciło haracz. Jak była jakaś strzelanina na ulicy, to policjanci znikali. Policjanci po prostu znikali, chowali się i w ogóle nie wychodzili, więc panowało wówczas bezprawie. Dzisiaj Ciudad Juarez uważam, że jest ciekawym miejscem do zobaczenia. Ja akurat przechodziłem na piechotę przez granicę. Można samochodem, ale nie wszystkie wypożyczalnie się zgadzają na to, żeby samochodem wjechać do Meksyku. Poza tym trzeba mieć oddzielne ubezpieczenie. Więc najlepiej po prostu przejść. Ja zaparkowałem przy downtown, więc jak będziecie chcieli właśnie zaparkować, to najlepiej przy tym moście, przy downtown. Widzieliście 3 dolary do 8 godzin, powyżej 5 dolarów. Można się przespać w Ciudad Juarez, można trochę pochodzić. Chyba najfajniej jest w niedzielę, tam jakieś fiesty są, różnego rodzaju imprezy się odbywają co tydzień, ale mariachi chodzą cały czas i grają. Więc uważam, że jest to miejsce bardzo fajne do odwiedzenia. Jeżeli bym jeszcze raz miał wybrać jakieś miasto meksykańskie, do którego chciałbym się udać na pograniczu amerykańsko-meksykańskim, to wybrałbym śmiało Ciudad Juarez. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia gdzieś z innego miejsca.